Chyba każdy lubi chodzić do kina, co nie? Chociaż nie, chwilkę, jest jeden wyjątek. Zbyszek nie lubi. Ej, Zbyszek, powiedz mi proszę cię bardzo, czemu ty nie lubisz chodzić do kina, ziomeczku? Przecież kino jest fajne, no można sobie siedzieć, można oglądać filmy, a ty tutaj wolisz chodzić po tym polu. No dobra, Zbyszek, jak lubisz tak, to spoko, ale powiem ci tyle, Zbyszek, ten odcinek ci się nie spodoba. Dlatego, że będziemy dzisiaj budować 10 ogromnych kin na tych pięknych 10 polach, które są właśnie pode mną, a dokładnie będzie budować to 10 losowych osób, które weźmiemy z mojego Discorda. A jeśli wy również lubicie chodzić do kina, to zostawcie koniecznie łapkę w górę pod tym odcinkiem. Zobaczmy, ile osób lubi kino. Serio, mega mnie to ciekawi, a w komentarzu napiszcie, jaki jest wasz ulubiony film, na którym byliście właśnie w kinie. No, więc jakby ja szybko to moje brzydkie kino usunę i po prostu dam pole do popisu profesjonalistom, czyli moim widzom. Ale mam dla was jeszcze najważniejszą informację, jaka tylko może być. Zostało ostatnie 5 dni na kupienie koszulki z mojego sklepu, także jeśli podoba wam się któryś z tych dwóch wzorów, to wbijajcie koniecznie do opisu. 31 ta kolekcja się kończy i przez następne kilka miesięcy koszulek nie będzie, więc jeśli ktoś chce, zapraszam mega serdecznie, a ja lecę na mojego Discorda, skąd właśnie bierzemy widzów do odcinka. A więc oto właśnie on, jeśli was tam jeszcze nie ma, to wbijajcie koniecznie. A no i jeszcze jedno, jest to taka fajna strefa dla wspierających, gdzie każdy na drugim albo trzecim poziomie wspierania ma dostęp. Także jeśli chcielibyście wspierać kanał, macie linka na dole i tam dostajecie też wcześniej informacje o odcinkach, które nagrywam, więc macie większą szansę na wbicie swoją drogą. Także dzięki wszystkim wspierającym, mega wam dziękuję za wsparcie kanału, a ja wchodzę na kanał publiczny i piszemy jak zwykle piękną wiadomość. 10 pierwszych osób, które wbije na serwer, będzie na odcinku. Podałem IP, klikam enter, klikam wyślij, no i czekamy za nimi na serwerze. No tylko żeby nie było, whitelist off, no i zobaczymy, kto pierwszy wbije. Okej, mamy dobrego dzika, mamy Idamwikę oraz Casemonda Jacie. W ogóle mam już 10 osób, kurde bele, jak szybko poleciało. Ej, to jest chyba rekord, dosłownie 5 sekund i calutki serwer jest zapełniony, mega fajnie. Siemka wszystkim. A więc co, przydałoby się wytłumaczyć im wszystkim zasady i za sekundkę startujemy rozgrywkę. Tylko że wychodzą z serwera, no czemu oni mi to robią, no? No dobra, jak zwykle po kilku minutach wszyscy gracze są już na działeczkach, więc możemy startować, ale przydałoby się ich zapytać, chociaż nie wiem, co to ma za sens. Czy są gotowi? Czy jesteście gotowi? Tak, tak, nie, Nobitek nie jest gotowy, nie, no to spoko, Nobitek, jakby ty nie musisz brać udziału, luzik. Ale cała reszta jest gotowa, więc startujemy, 20 minut na budowanie, 3, 2, 1, start, ruszyliśmy, pozostało 20 minut do końca. Ciekawe, co ciekawego nam dzisiaj pobudują, co nie? Tak teoretycznie kino raczej będzie nowoczesne, a w sumie jestem ciekaw, czy ktoś zbuduje więcej niż jedną salę. No bo 20 minut to wcale nie jest dużo czasu, więc teoretycznie no jedną salę da się na luzie zbudować, ale dwie w tak małym czasie to będzie wyczyn, więc zobaczymy, czy ktokolwiek to zrobi. A no i właśnie, znowu zapomniałbym przedstawić dzisiejszych uczestników. Także dzisiaj budować będą Babolek, Dobry Dzik, Ihiro, Karolek, Casemont, Paci, Nobitek, Paweł, Plantonina oraz Siarku. No i właśnie ktoś z tej dziesiątki wygra dzisiejszy odcinek, a oczywiście wygranego wybieracie wy, W komentarzu pod tym odcinkiem, także koniecznie na końcu, jak już wszystko ocenimy, napiszcie, kto się spisał najlepiej. No i tam na dole na liście jest jeszcze taka szara farnamka, ona jest naszą pomocnicą dzisiaj, pomocnicą, nie wiem, czy tak się mówi. No bardziej moją prawą ręką, która pomaga mi w ogarnianiu tego wszystkiego. No i jeśli ktoś ma jakiś problem, to właśnie ona im pomaga. No dobra, dzięki Farnamka, ale my lecimy zwiedzać pracę, bo to jest najważniejsze. Siarku robi tutaj taki oto ekran, no i powiem wam, że wygląda mi to na ten moment, jakby miało to być kino samochodowe. No i to nie jest zły pomysł, bo ogólnie kino to kino, co nie? A wręcz powiedziałbym, że to jest jeden z lepszych pomysłów, jakie można tylko zrobić, no bo kino samochodowe jest sztos! Byliście ogólnie kiedyś? Ja akurat nigdy, ale mega chciałbym iść, ponieważ wydaje mi się, że jest kozackie. Z tego co widzę, znaczna część aktualnie zajmuje się budynkami i tylko niektórzy zaczęli od ekranów. Jest to dokładnie ta trójka, czyli tutaj właśnie ten Siarku, obok jeszcze Casemont i tam na końcu Paweł, który buduje przeogromny ekran i to chyba też będzie kino samochodowe swoją drogą. No ale spoko, nie hejtuję, bo budowanie samego budynku też jest mega ważne. Ej, a co to jest? Halo, panie Karolekę? Co to jest za budynek? Co to ma do kina, ziomeczku? Bo ja tutaj póki co widzę tylko ruiny, no. Chyba że to jest plan filmowy, tylko że tematem nie był plan filmowy, tylko kino. Ha, no nie mam pojęcia, co mam powiedzieć, ale zobaczymy za 14 minut, bo właśnie tyle zostało do końca. Zdecydowanie dobrą taktykę ma Plantonina, która zbudowała chyba jako jedyna takie małe kino, bo wszyscy inni po prostu idą w wielkość, a Plantonina już po prostu kończy, więc to jest spoko. Dzięki temu zdąży zrobić też kasy biletowe, toalety, może stoisko z popcornem, także według mnie spoko pomysł. Chociaż naprzeciwko Nobitek też robi coś małego i według mnie na luzie również zdąży, bo do końca jeszcze 12 minut, tylko no nie wiem, czy na przykład zdąży osoba... O, ta dwójka zdecydowanie będzie miała ciężko, ale trzymam kciuki i mam nadzieję, że mimo wszystko im się uda. Właśnie teraz minęła połowa czasu, co oznacza, że do końca zostało tylko i wyłącznie 10 minut. Niektórym idzie bardzo dobrze, a niektórym idzie aktualnie dosyć słabo, więc trzymam kciuki, że zdążą, ale może być ciężko, no bo jak się robi taką wielką pracę w 20 minut, no to już z góry wiadomo, że się nie zdąży, okej? Pomogłem tak na szybko niektórym osobom z dachem, bo inaczej by kompletnie nie zdążyły, a jednak mi zależy na tym, żeby kina były superowe, więc musiałem to zrobić po prostu, no sorry. Ale tak czy siak najbardziej szanuję tych, którzy się wyrabiają bez kompletnie żadnej pomocy. No bo potrafią dopasować się do swoich możliwości i doskonale wiedzą, że 20 minut to jest mało czasu, a nie wcale tak dużo, żeby zbudować taką ogromną budowlę. No bo szczerze mówiąc, takie kino albo takie, to można budować 2 godziny i nie skończyć, naprawdę. A czy ktoś może mi w końcu powiedzieć, co to jest, drogi Karolekę? Powiedz mi, dlaczego twoje kino jest, nie wiem, opuszczone, albo czemu jest zrobione z takich bloków? No dobra, no w sumie teoretycznie są tu siedzenia, no dobra, ale ono wygląda, jakby było schowane w jakimś postapokaliptycznym schronie. Widzieliście kiedyś kino w schronie? Ja nie, ale no w sumie byłoby to nawet ciekawe. Jak wiecie, czy gdzieś na świecie taki jest, to dajcie znać, bo bardzo chętnie bym się tam przeszedł, naprawdę. No i 5 minut do końca, ostatnie szczegóły, ostatnie poprawki, no bo za sekundkę kończymy! No dobra, może nie za sekundę, ale 5 minut, to wcale nie jest tak dużo czasu. Uuu, Uuu, dobry dzik nawet ogarnia tutaj już parking. No i to jest dobry ziomek, nie dość, że zdążył zrobić całe kino, to jeszcze zdąży zrobić parking, sztosowo. Paweł dobudowuje szybko drugi samochód, kozacko. A co tam w tym kinie ciekawego? Nie chcę tam wchodzić do środka, żeby sobie nie spoilerować, ale widzę, że wygląda przekozacko. A tutaj już w ogóle tylko są ściany i sufit. Ziomeczku, nawet nie ma sufitu, co ja gadam? Nie ma w ogóle kina, może ja ci trochę pomogę. Ja cię, on potrzebuje chyba jeszcze z 20 minut, a nie 3, więc muszę mu serio pomóc. No i od razu lepiej, mam nadzieję, że zdąży i przez te 3 minuty chociaż jakieś małe kino zrobi. Znaczy kino, kino to jest budynek, mam nadzieję, że zrobi ekran kinowy i jakieś siedzonka czy coś w tym stylu, to by się przydało. No i co? Ostatnie 60 sekund, także coś czuję, że będę musiał dodać im chyba tak 2-3 minutki jeszcze. No bo zależy mi na tym, żeby te kina były kozackie. No więc wiecie co, pokażę moje dobre serce, jak zwykle, i dodam im 5 minut, no niech będzie. Od wujka żelaznego, poczekajcie. No dobra, 5 minut, poleciało. Ale przez ten czas już nie będę was męczył, wrócę na koniec i wtedy zaczniemy ocenianie. No bo co jak co, ale to jest najlepsza część każdego odcinka. No i jak powiedziałem, tak też robię. Po 4 minutach wracam do was. Spójrzmy sobie jeszcze na końcu na to wszystko z góry i rozpocznijmy ostateczne odliczanie. 5, 4, 3, 2, 1, koniec czasu, rozpoczynamy. Co rozpoczynamy? Czekajcie, ojejku. Ocenianie! Właśnie, chciałem powiedzieć odliczanie, nie mam pojęcia czemu, nieważne. No i standardowe pytanie, od której pracy sobie dzisiaj zaczniemy? Myślę, że dobrym kandydatem byłaby praca numer 1 po tej stronie, autorstwa, nie mam pojęcia kogo, bo ktoś uciekł? Pawła 321, no siema Paweł, co tutaj ciekawego zbudowałeś? No więc jest to kino samochodowe. Co prawda trochę dziwne, że samochody są wielkości ekranu kinowego, ale powiem wam, że wyglądają kozacko. No w takim kinie to sam chętnie bym posiedział, powiem wam. Tylko właśnie ekran mógłby być troszeczkę większy i mogły być jakieś głośniki po bokach, chociaż nie, czekajcie, w kinie samochodowym chyba się używa radia jako głośników, co nie? Dobra, nie znam się po prostu, nigdy mnie tam nie było, nieważne. Ale praca przekozacka, Paweł, lecimy do kolejnej. No i tutaj mamy Case Monda 29 z jego kinem, który wygląda właśnie w ten sposób. Tutaj mamy kasę. Panie Case Mondzie, czy ja mogę kupić bilet, bo tu nikogo nie ma w kasie? Ej, no dobra, no to wchodzimy bez biletu, no to elo. Idziemy korytarzem i z tego co wiem, na końcu czeka nas sala kinowa. Dokładnie, tak, tutaj mamy rząd pierwszy, drugi, trzeci, czwarty. Możemy sobie usiąść, oglądać piękny film. Ojejku, a co to jest za film? Chyba jakiś abstrakcyjny. Albo to jest logo producenta, też tak może być. Z tyłu zaraz za nami jest ogromny projektor i pełno wolnego miejsca. Co to jest za miejsce? Sklep. A, sklep z popcornem, sztosik. Tu jest jakieś zejście pod ziemię, nie dawało mi się tylko. Ale za to możemy wejść tutaj do góry i sobie być panem, jak to się nazywa? Panem operatorem czego? Kamery? Nie no, kamery. Panem operatorem projektora, albo panem puszczaczem filmów, czy coś w tym stylu. <laughs> Okej, wiecie co? Lecimy dalej. No i zobaczcie, jaki przeskok. To jest kino Dobrego Dzika. Ono jest takiej wielkości, a to jest kino wcześniejsze. Dosłownie 5 razy mniejsze. Ale okej, pozdrawiam mamę, tatę i psa. No, spoko, również pozdrawiam pieska. Dzięki za złote jabłko, czy coś w tym stylu. Nie wiem, po co mi w kinie złote jabłko, chyba że to jest jakaś przekąska. Kino Dobry Dzik, brzydkie wiem. No właśnie jest spoko, w takim hangarze bym powiedział normalnie. A więc tak, kupujemy bilecik, idziemy dalej. Tu chyba możemy kupić Oraz popcorn. No i możemy oczywiście wejść do sali numer 1, gdzie odbywa się seans. No to kino akurat jest dosyć malutkie, takie kameralne dla dosłownie 6 osób. No ale to chyba nie problem, możemy ze znajomymi sobie film oglądać, także pasuje. Lecimy dalej, nic więcej tutaj nie ma, więc nie będziemy zwiedzać. A no jejku, co ja mówię, jak nic więcej nie ma, jest jeszcze parking, który zrobił tutaj dobry dzik, więc sztosik, naprawdę za ten parking szanuję, bo chyba jesteś jedyną osobą, która ogarnęła parking, serio. Chociaż nie, dobra, nie jedną, bo tutaj też jest i tutaj chyba też jakieś zaczątki parkingu się pojawiły. A jak już mówimy o tej pracy, to jest ona autorstwa Babolka. Witam pana Babolka, co to jest napisane? Parking jednoosobowy, no dobra. Wchodzimy do środeczka, załóż maseczkę ochronną. No dobrze, żeby nie było, oczywiście jest pandemia, więc trzeba założyć. Po lewej stronie mamy kasę, po prawej stronie też mamy kasę, więc oczywiście kupujemy bilecik. No i z bilecikiem wchodzimy do środka. Maseczkę mamy na sobie, więc możemy normalnie sobie usiąść na przykład w tym miejscu i wydaje mi się, że stąd będzie ładnie widać film. No, pasuje Babolek, fajne kino. Trochę mi tylko stoiska z popcornem brakuje, bo według mnie to jest najlepsza część w kinie, ale dobra, tam wybaczam, bo jest dosyć spore. A my lecimy do kolejnej pracy, czyli już piątej na tym odcinku, zbudowanej przez Nobitka. No siema Nobitek, ziomeczku. Tak, już jest połowa prac za nami w sumie. Od zewnątrz to kino Nobitka to taki jeden trochę wielki kloc, ale mam nadzieję, że w środku będzie kozackie. No i na pierwszy rzut oka wydaje mi się, że się myliłem, bo mamy tutaj piękną kasę z panem Nobitkiem. Witam, poproszę bilecik. Jeden bilecik poproszę na film Igrzyska Śmierci. A, jakby mogę wejść bez biletu, tak, panie Nobitku? To dziękuję, bez biletu zawsze na propsie. No więc wchodzimy do środka, idziemy sobie tym korytarzem, no i pięknie, mamy ogromną salę kinową, sztos! No jeśli chodzi o same salę, to póki co ta mi się najbardziej podobała. Może budynek nie jest najładniejszy, ale sala jak najbardziej jest, wygląda przekozacko. Po tej stronie jest też druga i chyba wygląda bardzo podobnie, a wręcz jest dokładnie taka sama. Sztosik, nie no, no serio, superowa praca. Zobaczymy teraz jak kolejna piątka, bo 5 już za nami. A no i pamiętajcie koniecznie, że to wy w komentarzach wybieracie zwycięzcę, także na końcu tego odcinka napiszcie, która z tych 10 prac była najlepsza, ale spokojnie, jeszcze 5 przed nami, także sporo do roboty jeszcze tutaj mam. No i mamy pierwsze kino, na którym jest napis, więc wiemy, że to jest kino i to taki ogromny. Plantonina, Siemandero, kino żelaza. Wow, fajna nazwa. Maszyna z popcornem jest zaliczona, dobrze. Kasa również jest, więc jest to i to, superowo. I mamy też szatnię, ej, kozacko! Więc dosłownie Plantonina pomyślała o wszyściutkim, stosik, mega mi się podoba. Sala kinowa, no dobra, wchodzimy, bo to jest najważniejsze w każdym kinie, okej? Siadamy sobie gdzieś z tyłu i zobaczymy, co my tu mamy za filmik. Żelazny ucieka od creepera. Wow, ej, tu się dosłownie coś dzieje! To jest kino 5D, widzicie? To żelazo normalnie spada z nieba, lol! Dobra, sztos, oficjalnie jest to przekozackie kino. Jedyną rzeczą, jaką tutaj brakuje, to jest toaleta, ale spoko, jakby nigdzie nie, póki co nie było toalety, więc jakby żaden problem. Karolekę, siema, to są te twoje ruinki, co nie? Czy tam schron? Przeczytać przed wejściem, dobra, już czytamy, co to ciekawego jest napisane. Jeśli zostawisz suba żelaznemu, to masz wejście za free. Wow, ej, ziomek, to tu masz 80 tysięcy darmowych biletów do rozdania. No ja teoretycznie siebie nie mogę subskrybować, więc nie wiem, czy mogę wejść, ale no dobra, tu siedzi pani Beatka i co robi?
I kasa. A, okej, sprzedaję bilety, no dobra. Wchodzimy do środeczka, pokój żelaznego. Wow, mamy swój własny pokój w kinie? Naprawdę? No i piękna sala kinowa, którą już wcześniej widzieliśmy. Sztosik, podoba mi się ten klimacik tutaj, co prawda trochę niestandardowy, bo pierwszy raz w życiu widzę kino w schronie, ale no tak czy jak jest spoko. Musi tam być zdecydowanie zimno w lato. A, jeszcze jest parking w ogóle, no to też szacun. Proszę po tym nie chodzić, dlaczego? A, no to już szedłem, to nieważne. O nie, pan ochroniarz oszalał, przepraszam, już schodzę! I może zanim pan ochroniarz mnie dogoni, uciekam do kolejnej pracy. Czyli do tego pięknego kina pod słońcem, czy tam pod chmurkami tego kina, który zbudował Siarku, a jest to dokładnie kino samochodowe. Czemu to drzewo zasłania ekran kinowy? Czy tak to miało tak być? Czy to tylko przypadkiem? Oczywiście mamy tutaj samochody, z których nasi widzowie oglądają film, ale nadal zasłania im to drzewo. To drzewo jest złe. No to może je usunę? Bo faktycznie trochę przeszkadza ziomeczku, więc jakby szybko przydałoby się je usunąć. No i od razu lepiej. Teraz już nic nikomu nie zasłania i można na luzie oglądać filmik. No chyba, że to drzewo też troszeczkę zasłania tej osobie, która siedzi tutaj. Ale dobra, co to jest w ogóle za film? Wydaje mi się, że to są jakieś Gwiezdne Wojny. Zobaczcie, jest statek jeden, statek drugi i one się biją, tak? Czy coś dobrze mi się wydaje? Nie mam pojęcia. Dajcie znać w komentarzu, jak sądzicie, jaki to jest film. Według mnie są to Gwiezdne Wojny, ale zobaczymy, jaki film mamy w kolejnej pracy, bo zostały do końca tylko i wyłącznie dwie. Pierwsza z nich zbudowana przez Ihir Zero, czy tam Ihiro, chyba tak to się bardziej czyta. No sam budynek wygląda super, takie troszeczkę amerykańskie kino. Jeśli tu byłby jeszcze napis, to w ogóle byłoby sztos, ale nie ma, no więc nic nie zrobimy, co nie? Wchodzimy do środka. Czemu masz w ogóle głowę telewizora? Lol, bardzo dziwna sprawa. W kasie też nikogo nie ma, więc bardzo delikatnie się skradnę i pójdziemy na jedną z dwóch sal kinowych. Sala numer 1, sala numer 2. Do sali numer 2 nie ma, widzę, że jest w remoncie, ale za to jest sala numer 1, więc na nią pójdziemy. No witam bardzo serdecznie, dzień dobry, gdzie to mogę usiąść? Na przykład w tym miejscu, tak, idealne miejsce. Są głośniczki, jest ekran, także no to chyba wszystko, co musi być w kinie, tak mi się wydaje. No nie wiem, co mam więcej powiedzieć o tej pracy, mi się podoba, jest całkiem ładna, aczkolwiek mała. W sensie, no sam budynek jest duży, ale samo kino jest małe, niestety. A teraz przed nami ostatnia praca na tym odcinku. Nie mam pojęcia, przez kogo zbudowana, chyba przez Mr. Pachi, bo to właśnie ona albo on jest w środku. Cena 64 żelaza. Taki drogi bilet, chyba sobie żartujesz, Pachi. Filmy: Gorączka żelaza, w puszczy żelaza, w żelaznym aucie, w pustyni i żelazie. Wejścia salę kinową, wiecie co, ja sobie wybiorę w takim razie film W puszczy żelaza, brzmi dobrze. Ale zobaczymy, jak się tam w środku wyświetla. Oj, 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 widzę, że jest chyba jakaś puszcza, więc chyba trafiłem dobrze. Sala jest duża, co prawda nie było popcornu, szkoda, ale no już wybaczam. A ekran to już w ogóle zajmuje calutką ścianę, także już w ogóle jakiś IMAX albo coś w tym stylu. W sumie nie skupiłem się jeszcze na budynku od zewnątrz, więc przydałoby się ogarnąć, jak to wygląda. No bo jest przeogromny, nowoczesny, no i mi się akurat podoba. Tylko z tyłu wygląda trochę kwadratowo, ale z przodu jest ładnie, okej? Także ja sobie jeszcze raz wejdę do środka i powiem wam tyle. Widzieliście wszystkie 10 prac, a ja jestem niewidoczny, więc no niestety nie będę wam patrzył teraz w oczy.
Ale możecie napisać w komentarzu, która z tych 10 była według was najlepsza i która powinna wygrać dzisiejszy odcinek. Przypomnę, wyglądały one dokładnie w ten sposób, także dajcie znać w komentarzu. Również napiszcie, jaki może być temat kolejnego odcinka, a my widzimy się już jutro o 9:00 w kolejnym pięknym odcinku na moim kanale. Mam nadzieję, że będziecie, mam nadzieję, że subskrybujecie już kanał oraz macie dzwoneczek. Mam przy okazji też nadzieję, że wbiliście na Instagrama i że widzimy się dzisiaj o godzinie 20:00 na live'iku na moim drugim kanale, czyli na Żelazny Live. Dzięki jeszcze raz za oglądanie, papatki, siemka! A przed sobą macie właśnie teraz dwa odcinki. Ten po prawej to ostatni odcinek z serii 10 losowych osób buduje, w której budowaliśmy mega fajne rzeczy, a ten po lewej to inny losowy odcinek z mojego kanału, a jakie konkretnie, to zobaczcie sami, ponieważ YouTube dla każdego wybiera kompletnie inny, więc też jakby nawet sam nie wiem, jaki wam się odcinek wyświetlił, także jakby możecie obczaić i tyle, pa pa. <laughs>